Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, jakie miejsce na ziemi jest najpiękniejsze na świecie? Oczywiście Poczopek w Nadleśnictwie Krynki. Tu jest tak dużo atrakcji, proszę Państwa, że to jest coś niesamowitego. Ja się dziwię, że jest prawie południe, a tu prawie nikogo nie ma. Jest niewiele turystów, ale naprawdę to miejsce trzeba koniecznie odwiedzić. Masa atrakcji, fantastyczne zdrowe powietrze, no i można cieszyć się oczywiście zapachem zdrowego lasu.